Ryk 99 silników Harley Davidsona rozdarł wieczorny spokój głównej ulicy Sosnowej Grani. Dźwięk ten przeszył stal i kości. Poruszali się jak zacieśniająca się pętla, otaczając pięciu mężczyzn w drogich garniturach, którzy stali jak wryci przed bankiem Górskiego Zaufania. W centrum tej formacji siedział starszy mężczyzna o żelaznoszarych włosach na pedantycznie utrzymanym motocyklu. Jego głos, gdy wreszcie się odezwał, niósł ciężar dziesięcioleci dowodzenia i niebezpieczeństwa. Wybraliście złe miasto, złych ludzi i zdecydowanie zły czas. Jego dłoń spoczęła na starym colcie przy biodrze, gdy krąg się zacieśniał. 6 dni wcześniej spracowane dłonie Daniela Kamieńskiego poruszały się z chirurgiczną precyzją nad silnikiem zabytkowego motocykla w jego warsztacie. Poranne światło zalewało okna garażu i kawiarni Kamieńskiego, oświetlając ściany pokryte pamiątkami wojskowymi. W wieku 67 lat Daniel poruszał się z płynną sprawnością kogoś o połowę młodszego. Jego pokryte bliznami palce z wprawą rozbierały gaźnik. Organizacja była wojskowo precyzyjna, nic nie było na swoim miejscu, nawyk ukształtowany dawno temu w miejscach, o których starał się nie pamiętać. Zadzwonił dzwonek. Daniel nie podniósł wzroku. Kawa świeża, Tomek. Szeryf Tomek Wadowski nalał sobie filiżankę. Skąd wiedziałeś, że to ja? Twoja lewa pięta w bucie wymaga wymiany. To sprawia, że chodzisz charakterystycznie. Tomek zaśmiał się. Raz gromowiec, zawsze gromowiec chyba. Były gromowiec, poprawił Daniel, wreszcie podnosząc wzrok. Teraz jestem tylko starym człowiekiem, który naprawia motocykle i robi przyzwoitą kawę. A propos, słyszałeś o tych deweloperach? Firma nazywa się Summit Properties. Spotykają się jutro z Radą Miasta. Dłonie Daniela na chwilę się zatrzymały. Coś słyszałem. Bogacze chcą kolejnego luksusowego kurortu? Taki jest ich plan, ale coś mi w nich nie pasuje. Tomek zawahał się. Pomyślałem, że powinieneś wiedzieć. Kiedy Tomek wyszedł, Daniel podszedł do szafki w rogu. W środku w sejfiku leżał jego służbowy pistolet, utrzymany w nienagannym stanie. Obok niego leżał mały skórzany notatnik wypełniony nazwiskami i numerami, niektóre przekreślone, inne oznaczone gwiazdkami. Daniel zamknął szafkę, nie otwierając sejfiku. Jeszcze nie.
Na zewnątrz Sosnowa Grań toczyła swoją poranną rutynę. Miasto 12 tysięcy dusz, położone wśród pofałdowanych wzgórz i sosnowych lasów, niewiele zmieniło się przez 40 lat. Daniel wybrał je 15 lat temu ze względu na spokój, na ludzi, którzy zajmowali się swoimi sprawami i nie pytali o koszmary, ani o to, dlaczego zawsze siedział plecami do ścian. Znajomy dźwięk silnika przyciągnął jego uwagę. Czerwony Ford Pickup podjechał do krawężnika, a Helena Kowalska wysiadła, poruszając się z atletyczną gracją. W wieku 38 lat miała na sobie dżinsy i flanelową koszulę. Jej ciemne włosy były związane w praktyczny kucyk. Przybyła 6 miesięcy temu, uruchamiając usługę dostawczą, która szybko stała się niezbędna dla społeczności. Dzień dobry, Danielu. Powiedz mi proszę, że masz kawę, która nie smakuje jak olej silnikowy. Daniel pozwolił sobie na lekki uśmiech. Dzień dobry, Heleno. Częstuj się. Kiedy nalewała kawę, zauważył odciski na jej dłoniach. Nie takie od prowadzenia samochodu, ale od ciężarów i broni. Ktoś wyszkolony. Zauważył też inne rzeczy. Jak skanowała pomieszczenia po wejściu, jak zawsze wiedziała, gdzie są wyjścia. Daniel miał swoje podejrzenia co do Heleny, tak samo jak podejrzewał, że ona ma swoje co do niego. Żadne z nich nie pytało. Słyszałeś o tych deweloperach kurortów? Zapytała Helena swobodnie. Tomek o tym wspominał. Wczoraj dostarczałam dokumenty do ratusza. Widziałam ich propozycję. Ogromny projekt jak na miasto tej wielkości, upiła łyk kawy. Główny facet, Wincenty Kaczmarek, ma ze sobą ludzi od ochrony. Wyglądają na byłych wojskowych, nie tych dobrych. To sprawiło, że Daniel podniósł wzrok. Skąd wiesz, jak wyglądają byli wojskowi? Ich spojrzenia się spotkały. Ciche zrozumienie przeszło między nimi. Rozmowę przerwała Marta, piekarka Daniela, która przybyła ze świeżymi plotkami. Słyszeliście, jak ci ludzie z miasta próbują kupić posiadłość Nowaków? Oferowali 3 razy więcej niż wartość rynkowa. Kiedy stary Nowak odmówił, stali się natarczywi. Powiedział, że jeden miał broń pod kurtką. Daniel i Helena wymienili spojrzenia. Spotkanie Rady Miasta jest jutro o 7:00, kontynuowała Marta. Całe miasto tam będzie. Kiedy Marta wyszła, Helena zamknęła laptopa. Muszę iść. Mam dostawy do pani Nowak. Kiedy wychodziła, Daniel zauważył, jak sprawdziła ulicę w obu kierunkach, zanim wsiadła do swojej ciężarówki. Zdecydowanie wyszkolona. Ale do czego?
Helena ścisnęła kierownicę, jadąc leśną drogą do gospodarstwa pani Nowak. Jej myśli nie były skupione na prowadzeniu samochodu. 6 miesięcy w Sosnowej Grani było dokładnie tym, czego ona i Zofia potrzebowały po wszystkim, co wydarzyło się po śmierci jej męża Roberta. Wybrała to miasto ostrożnie, wystarczająco małe, by pozostać niezauważoną, wystarczająco daleko od swojego poprzedniego życia. Czarny Escalade pojawił się za nią, jadąc szybko. Helena zmarszczyła brwi. Ta droga prowadziła tylko do gospodarstwa pani Nowak. SUV zmniejszył dystans, a potem ostro zajechał jej drogę, zmuszając ją do gwałtownego hamowania. Wysiadło dwóch mężczyzn, obaj w drogich garniturach, które niezbyt dobrze ukrywały atletyczną budowę. Wyższy miał wojskową fryzurę i poruszał się z wyćwiczoną świadomością. Helena opuściła szybę, ale zostawiła włączony silnik. Jakiś problem, panowie? Jesteś z firmy dostawy Kowalskiej, stwierdził wyższy mężczyzna. Jedziesz do pani Nowak. Reprezentujemy Summit Properties. Pan Kaczmarek chciałby porozmawiać z panią Nowak o jej posiadłości. Pani Nowak nie spodziewa się gości. Mężczyzna pochylił się bliżej. Słuchaj, dziewczynko od dostaw, zamierzamy porozmawiać z panią Nowak. Możesz nam pomóc albo trzymać się z dala. Helena poczuła, jak stare instynkty wypływają na powierzchnię. Ocena słabych punktów, najszybszy sposób na zneutralizowanie dwóch przeciwników. Stłumiła je. Nie była już tą osobą. Dla dobra Zofii. Krystalicznie czyste, odpowiedziała spokojnie. Teraz przestawcie swój pojazd. Cofnęli się, pozwalając jej przejechać, ale podążali w pewnej odległości. W gospodarstwie pani Nowak starsza pani Nowak otworzyła drzwi ze strzelbą. Ci mężczyźni, którzy za tobą jechali, chcą mojej posiadłości, powiedziała. Dzwonią codziennie. Escalade podjechał. Dwóch mężczyzn podeszło, a wyższy wyciągnął teczkę. Pani Nowak, jesteśmy gotowi zapłacić 5 milionów za pani posiadłość. Odpowiedź brzmi nie, to gospodarstwo zostaje w mojej rodzinie. Niższy mężczyzna podszedł bliżej. Pani Nowak, jest pani starszą wdową. Proszę być rozsądną. Uważam, że pani Nowak jasno wyraziła swoje stanowisko, wtrąciła Helena. Nie wtrącaj się, warknął niższy mężczyzna, a potem z niespodziewaną szybkością uderzył Helenę mocno w twarz. Cios zabolał, ale Helena stała niewzruszona. Za nią pani Nowak przeładowała strzelbę. To napaść. Wynoście się z mojej posiadłości, wyższy mężczyzna, który przedstawił się jako Kajetan Banach, uśmiechnął się chłodno. Powinna pani bardziej uważać, komu pani wchodzi w drogę, pani Kowalska. W małych miasteczkach zdarzają się wypadki. Po ich odejściu Helena dotknęła swojego posiniaczonego policzka.
Ci mężczyźni byli niebezpieczni, bardziej niż typowi agresywni deweloperzy. Posiedzenie Rady Miasta było wypełnione po brzegi. Daniel zajął miejsce z tyłu z wyraźnym widokiem na wejście. Zauważył Helenę po drugiej stronie sali, z ledwo widocznym siniakiem na policzku. Ich spojrzenia na krótko się spotkały. Wincenty Kaczmarek wszedł ze swoim zespołem. Był wysoki, dystyngowany, z pewnym siebie zachowaniem kogoś, kto jest przyzwyczajony do tego, że zawsze dostaje to, czego chce. Jego dwaj ochroniarze ustawili się z wyćwiczoną sprawnością. Daniel studiował ich, profesjonaliści, choć nie najwyższej klasy. Prezentacja Kaczmarka była gładka. Luksusowy kurort, pole golfowe, centrum handlowe, obiecujące miejsca pracy i transformację gospodarczą dla Sosnowej Grani. Ale Daniel zauważył wyrachowane miny, subtelne sygnały między Kaczmarkiem a jego ochroną. To nie był zwykły deweloper. Kiedy pani Nowak wstała, aby opowiedzieć o wczorajszej napaści, Kaczmarek zręcznie to załatwił, zaprzeczając jakiejkolwiek wiedzy i obiecując śledztwo. Klasyczna manipulacja. Po spotkaniu Daniel otrzymał SMS z nieznanego numeru. Musimy porozmawiać. Ci ludzie nie są tym, za kogo się podają. Spotkajmy się u ciebie później. Ha. Wróciwszy do swojego garażu, Helena przybyła 20 minut później. Wyjęła małe urządzenie i przeszukała pomieszczenie w poszukiwaniu urządzeń podsłuchowych. Paranoja? Zapytał Daniel. Ostrożność. Po dzisiejszym dniu nie zdziwiłabym się, gdyby Kaczmarek zlecił obserwację usiedli przy stole, a Helena powiedziała cicho: byłeś w wojsku. Marynarka, a ty? Wojska lądowe, wsparcie sił specjalnych, Afganistan między innymi. Daniel skinął głową. Myślisz, że Kaczmarek to wywiad? Były agent CIA lub prywatny kontraktor z powiązaniami agencyjnymi. Wyciągnęła telefon, pokazując mu dokumenty. Summit Properties w ciągu ostatniej dekady rozwinęło 6 lokalizacji, każda w pobliżu granicy z Kanadą lub Meksykiem. Ten sam schemat, agresywne przejmowanie ziemi, tajemnicze wypadki dotykające opornych. Daniel przestudiował informacje. Pranie brudnych pieniędzy, przemyt, może jedno i drugie, to moja ocena. Kurort to przykrywka do przerzucania kontrabandy przez granicę. Pochyliła się. I jest coś jeszcze. Mój mąż został zabity 3 lata temu.
Oficjalna wersja to przypadkowe porwanie samochodu, ale on natknął się na coś. Powiązanie między wykonawcą kontraktów obronnych a kartelem. Poszłam za pieniędzmi. Doprowadziły mnie do Wincentego Kaczmarka, więc przyjechałaś tu, szukając go? Nie, przyjechałam tu, żeby zniknąć. Dopóki on się nie pojawił, jej telefon zawibrował. SMS od Zofii. Dwóch mężczyzn w czarnym suwie pod naszym mieszkaniem. Boję się, Daniel już się ruszał. Ja prowadzę. Kiedy pędzili przez noc, Daniel zadzwonił z telefonu na kartę. Robert, dawno się nie widzieliśmy. Uruchamiam protokół lokalizacja. Sosnowa Grań, Montana. Chodzi o człowieka o imieniu Wincenty Kaczmarek. Prawdopodobnie były agent prowadzący operacje przemytnicze. Ilu potrzebujesz? Wszyscy, którzy mogą przyjechać. Przyjadą. Dla ciebie przyjadą. Pod blokiem Heleny czekał czarny Escalade. Daniel podjechał, a oni podeszli do pojazdu. Mężczyźni w środku sięgnęli po broń, ale Daniel był szybszy. Jego beretta przyciśnięta do szyby kierowcy. Chyba że to kartka z życzeniami. Trzymajcie ręce widoczne. Mężczyźni posłuchali, wysiadając. Pani Kowalska, nie ma potrzeby. Pan Kaczmarek chciał tylko upewnić się, że bezpiecznie dotarła pani do domu, terroryzując moją córkę. Podjechał trzeci motocykl. Siwowłosy mężczyzna, który przedstawił się jako Jakub Wolski, nowy konsultant do spraw bezpieczeństwa gospodarstwa Daniela. Pojawiło się więcej motocykli. Mężczyźni z suwa ponownie ocenili sytuację, zauważając pewne postawy nowo przybyłych i ukrytą broń. Oto co się dzieje, powiedział Jakub spokojnie. Odjeżdżacie. Jakiekolwiek dalsze groźby spotkają się z odpowiednią reakcją. Jesteśmy bardzo dobrzy w konsekwencjach. Kiedy odjechali, Daniel i Helena zapewnili Zofii bezpieczeństwo u przyjaciół i zamienili mieszkanie Heleny w centrum dowodzenia. Wyciągnęła pliki dotyczące Summit Properties. 6 nieruchomości, wszystkie w pobliżu granic, wszystkie z podejrzanymi zapisami finansowymi. Musimy dostać się do ich operacji, powiedziała Helena. Przez następne 2 dni podobne sceny rozgrywały się w całej Sosnowej Grani. Za każdym razem, gdy przedstawiciele Summit próbowali naciskać na właścicieli nieruchomości, pojawiał się zespół Daniela, weterani na motocyklach, którzy przedstawiali się jako zarządcy gospodarstw, konsultanci do sfer bezpieczeństwa, dalecy krewni. Do południa drugiego dnia do Kaczmarka dotarły doniesienia, że jego wysiłki w zakresie przejmowania nieruchomości są systematycznie blokowane. Szeryf Wadowski skonfrontował się z Danielem.
Chcesz wyjaśnić, dlaczego mam doniesienia o uzbrojonych mężczyznach na motocyklach w całej mojej jurysdykcji? Daniel przedstawił starannie zredagowaną wersję. Wystarczająco kontekstu, by nie narazić Tomka prawnie. Wyjaśnili swoje podejrzenia dotyczące operacji przemytniczych Summit i zebrane dowody. 2 dni, powiedział w końcu Tomek. Dajcie mi coś konkretnego, co mogę przedstawić władzom stanowym. Potem działam zgodnie z przepisami. Następnego ranka Helena obserwowała tymczasową kwaterę Kaczmarka, kiedy zauważyła zwiększoną aktywność. Personel ładował dokumenty. Ochrona zajmowała pozycje obronne. Przygotowywali się do ewakuacji. Kaczmarek ogranicza straty, zgłosiła. Skupia się na zabezpieczeniu natychmiastowej przesyłki. Zespół zebrał się ponownie w domku myśliwskim 15 mil poza miastem. 73 byłych operatorów przybyło, odpowiadając na wezwanie Daniela. Zidentyfikowali 3 ciężarówki przekraczające granicę z Kanadą, zaplanowane na przybycie o zmierzchu. Daniel zwrócił się do zebranego zespołu. Precyzja, dyscyplina, dokumentacja. Kierujemy ich do punktu przechwycenia i zabezpieczamy dowody, dopóki nie przybędą władze federalne. Szeryf Wadowski zadzwonił do Centralnego Biura Śledczego Policji. Zespoły taktyczne miały przybyć w ciągu 3 godzin, ale potem nadeszły informacje. Kaczmarek zmienił trasę transportu, używając leśnych dróg serwisowych, aby ominąć ich przerwany korytarz. Mieli przybyć w tym samym czasie, co agenci federalni. Zmusimy ich do naszych warunków, powiedział Daniel. Zablokujemy alternatywne trasy, pozostawiając tylko jedną możliwą ścieżkę. Prosto tam, gdzie będą czekać władze federalne. Zespoły rozmieszczono, aby utworzyć blokady drogowe. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, pojawiła się przesyłka. 3 ciężarówki z kanadyjskimi oznaczeniami, spotkane przez konwój Kaczmarka. Dzięki ostrożnemu kierowaniu skierowali połączoną grupę w stronę punktu przechwycenia. Konwój wjechał w wąwóz, gdzie czekał zespół Daniela. Powalone drzewo zablokowało im drogę. Zespół ochrony Kaczmarka zajął pozycje obronne, a potem spóźniony czarny SUV podjechał, ciągnąc szamoczącą się postać między dwoma strażnikami. Krew Daniela zamarła w żyłach. Zofia, zmiana planów, powiedział natychmiast. Działamy teraz. 99 motocykli zmaterializowało się z lasu, tworząc pełny krąg wokół uwięzionego konwoju. Daniel, Helena i Robert podjechali naprzód.
Puść dziewczynę, Kaczmarek. Koniec z tym. Kaczmarek stał obok swojego pojazdu, kalkulując. Ubezpieczenie za bezpieczne przejście. To moja córka, powiedziała Helena chłodno. Nie masz gdzie uciec. Wiemy, kim jesteś, powiedział Daniel. Były agent CIA przeszedł do sektora prywatnego, wykorzystując powiązania agencyjne do sieci przemytniczych. Władze federalne są 3 minuty stąd, impasse się przedłużało. Daniel utrzymywał kontakt wzrokowy, szukając słabości. Nie masz już wyjścia. Uwolnij dziewczynę, poddaj się, a ja zapewnię, że zostaniesz oddany w ręce praworządnych władz. Kaczmarek spojrzał na zegarek, a potem na swoją coraz bardziej zdenerwowaną ekipę ochrony. W końcu wydał rozkaz. Uwolnić dziewczynę. Zofia pobiegła do matki. Daniel nakazał opuszczenie broni, gdy w oddali zawyły syreny. Pojawiły się pojazdy federalne, szeryf Wadowski prowadzący zespoły taktyczne Centralnego Biura Śledczego Policji i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Kiedy Kaczmarek był zatrzymywany, Tomek podszedł do Daniela. Idealny moment, zauważył Daniel. Powinieneś zniknąć, zanim zaczną zbierać zeznania. Daniel, Helena i Zofia odjechali, gdy agenci federalni zajmowali się tym, co miało stać się jedną z największych akcji antyprzemytniczych w historii Montany. Zatrzymali się na grzbiecie wzgórza z widokiem na Sosnową Grań, obserwując, jak miasto zapada w wieczorny spokój. Jest pięknie, powiedziała Zofia cicho. Tak, warte ochrony, zgodził się Daniel. Leśnymi drogami odjechali inni motocykliści, wracając do swoich spokojnych żyć. Ich ostatnia misja została zakończona. Kiedy wjeżdżali do miasta, Daniel poczuł, jak coś się w nim układa. Nie zamknięcie, ale kontynuacja. Spokojne życie nie skończyło się, ewoluowało. I gdzieś w tej ewolucji odnalazł nie tylko spokój, ale i przynależność. Nie tylko bezpieczeństwo, ale i cel. Za nimi 99 motocykli zniknęło w zmierzchu Montany. Ich dziedzictwo pozostało w ocalonym mieście, zabezpieczonej przyszłości, a cienie ponownie cofnęły się przed światłem.